Zajmujesz się branżą e-commerce? Dążysz do perfekcji w logistyce i obsłudze klienta? Z naszym fulfillmentem profesjonalizm spotyka efektywność. Skontaktuj się z nami i wznieś swój biznes na wyższy poziom.
Do walki numer pięć w oktagonie numer trzy przygotowują się zawodnicy Kacper Kędziora oraz Karol Skrzypiec. Zawodnicy Kacper Kędziora i Karol Skrzypiec, proszę o przygotowanie się do walki numer pięć w oktagonie numer trzy.
Do walki numer cztery zapraszam Maciej Baran oraz Jakub Kosok. Do walki numer pięć przygotowują się w oktagonie numer cztery Fabian Rejak oraz Dmytro Sokoliuk.
Zawodnicy Islam Idajew oraz Kacper Goluda. Minuta nastawienie się do walki w oktagonie numer trzy. Do walki numer pięć w oktagonie numer trzy przygotowują się Kacper Kędziora oraz Karol Skrzypiec. Do walki numer sześć w oktagonie numer trzy proszę o przygotowanie się zawodników Adam Trela oraz Władysław Mazurenko.
Właściciele czterech pojazdów B M W X pięć W Y dziewięćdziesiąt cztery osiem V E, E siedem P L osiem, W D sześćdziesiąt siedem zero pięć S, D S R pięćdziesiąt cztery sześćset siedemnaście. Proszeni są o przestawienie swoich pojazdów, gdyż blokują drogę pożarową. Niewykonanie tej prośby grozi im odholowaniem przez Straż Miejską.
Do walki numer pięć w oktagonie numer cztery przygotowują się Fabian Rejak oraz Dmytro Sokoliuk.
Do walki trzeciej w oktagonie pierwszym zapraszam Sebastian Dróżdż, Nikodem Domiński, a przygotowuje się Mateusz Wencer, Bartosz Taraszkiewicz. Do walki trzeciej w oktagonie numer jeden zapraszam Sebastian Dróżdż, Nikodem.